No dobrze, przechodzimy do kolejnego etapu. Właśnie przyszedł mi cylinder. Jak widzicie. Mamy tłoczek. Głównie zajmiemy się tłoczkiem. Będziemy zakładać pierścienie. No i co tu mamy? Pierścienie olejowe. To na sam początek pójdą. Na sam dół tłoka. Potem jest zgarniający, czyli to ten czarny. On tutaj jest czarny i po tej stronie też. No i kompresyjny tutaj, widzicie, jest srebrny, po tej stronach jest czarny. No i dobra, będziemy to składać. Oczywiście napisami do góry pierścienie muszą iść. Do góry tłoka, tutaj sobie sprawdzę, czy coś jest. Tutaj widać, że nie ma na tych pierścieniach olejowych nic. Są lekko takie tłustawe. Natomiast tutaj jest napis, czyli idzie tak do góry. I ten tutaj też do góry. Żeby nie porysować tłoka, mam tutaj taki właśnie plastyczek cieniutki. Tutaj go sobie zakładamy. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Dobra, coś takiego. Cyk. Widzicie? I nie jest porysowane nic. To jest taki środkowy. Tutaj nawet w sumie tego plastyczku nie będę zakładał, bo to jest akurat giętkie. Więc łatwo pójdzie. O, cyk, mamy to. Jak widzicie, tak on wygląda. No i teraz trzeba jakoś założyć ten tutaj na górę. No to też plasticzek mi się przyda. O, no i zdejmujemy.
Cyk. Jest. Tutaj można by było jeszcze te przerwy poprzesuwać w olejowym. Tutaj jest przerwa w pierścieniu tym. No i kolejny u góry tutaj jest tutaj. Także jest dobrze. To jest coś takiego, że one są między sobą tutaj. Teraz to jest taki kompresyjno-skarniający, się nazywa, lub samoskarniający. No i jego montujemy w środek. O, ładnie naszedł teraz. I teraz robimy cyk. I jest. Kolejny. Cyk, mamy. Bardzo ładnie siadł. Uszczelniający. Kompresyjny tutaj. No i tak to wygląda, jak widzicie. Teraz trzeba popatrzeć pierścienie, jak one wyglądają, gdzie są przerwy. No i w olejowym tutaj to jest tak u góry przerwa i tutaj. Więc tutaj z przerwą i tu na dole. Zobaczmy, gdzie jest skarniający. Skarniający jest tutaj. Duża przerwa, co nie? No to robicie tak, że ustawiamy go sobie na górę. O, on jest teraz tutaj. Także te olejowe są tutaj. Ten na górze. No i robimy teraz kompresyjny, patrzcie, tutaj się zgrywają teraz. Więc trzeba to zrobić, żeby był mniej więcej w tym miejscu. O, kąt 120 stopni gdzieś powinien być. Także to jest powiedzmy tak, no tutaj 90, no to tutaj gdzieś 120. Także to będzie chyba tutaj na tyle z tego tutaj montażu pierścieni. Montujemy oczywiście tłoczek tutaj. Góra to jest tutaj, zawrót ssący, bo to widać, wyżłobienie. Także tak montujemy tłoczek. Oczywiście będę dalej pokazywał co i jak. Oczywiście tutaj trzeba będzie naoliwić te pierścienie, żeby łatwo też weszły w cylinder. A jeśli chodzi o założenie pierścieni, to będzie z tego etapu na tyle.